Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj pojazd absolutnie nie byle jaki. Był już od wielu tygodni na naszych językach. Wszyscy oczekiwali od miesięcy pojawienia się tej maszyny. Nie wiadomo było, czy pojawi się w paczkach, czy właśnie tak jak teraz podczas maratonu. Słuchajcie, Object 270A to przypuszczalnie nowy wyznacznik standardów pojazdów premium. Zanim może rozwiniemy bardziej tą myśl, omówimy sobie oczywiście pancerz tej maszyny, a jest co omawiać. Jeżeli chodzi o spód pojazdu, to mamy tutaj 95 mm. Jeżeli chodzi o górę, również 95, lecz popatrzcie na tą konstrukcję. Istna łódeczka przypominająca trochę amerykańskie wozy. Może tutaj znowu przejdziemy na wizualny, popatrzcie. Zaokrąglenia, wszystko jest lodzio miodzio. <clears throat> To robi wrażenie naprawdę bardzo, bardzo dobrze odbijającej maszyny i tak jest. Jeżeli chodzi już samą topkę, to mamy tutaj 50 mm bok pojazdu, z przodu 110 mm, podwozie dolne 70 mm na całej powierzchni, górna listwa również 70 mm, no i ten spód wanienkowy kończy się potem 60 mm i 35, a jeżeli chodzi o gąsienicę i kółka, to mamy tutaj 20 mm pancerz warstwowy. Co do parkowania pocisków artyleryjskich, z przodu koło wieży to jest 30 mm, z tyłu również 30 mm, góra wieży 30 mm, no i garnuszki również po 30 mm. Tył pojazdu na całej powierzchni 45 mm. Mamy tutaj dodatkowy pancerz warstwowy okalający po bokach wieży, który daje nam dokładnie 15 mm, a na pierścieniu mamy, jak widzicie, 130 mm. Jarzmo absolutnie nie do przebicia. Mamy tutaj 180, 170 pancerza warstwowego, kumulację pancerzy warstwowych 230 plus 25, a sama wieża przy jarzmie posiada 220 mm, pod wieżą jest to 230, <clears throat> przepraszam, Później mamy 200 mm, 220 znowu, znowu 200 mm, no i fale 160 mm, 145, 120, boczny pas środkowy wieży to jest 115, 100 mm, dół 130 mm, góra tutaj przechodząca w 80, 60 i środkowy pas nad jarzmem, czyli czółko 52 mm. Jeżeli chodzi o garnuszki, to mamy tutaj 150 mm po bokach, 120, 100, a dowódcy garnuszek to 130 i po bokach 120 mm i 100. Tył również jest mozaikowy. Mamy tutaj 60 mm potylica i góra 45, 40, 35 i 30 na czubku. Takie same wartości po 60 są na obydwu garnuszkach. Tak wygląda struktura pancerza tego naprawdę wyśmienitego pojazdu, a Państwa oczywiście zapraszam do garażu, aby pokazać tego Brytana w akcji. A oto i on. Niektórzy zastanawiają się, czy pojazd nie jest czasami przesadzony. Pojazd dysponuje nieprawdopodobną penetracją, uderzeniami na minutę. No jego DPM naprawdę jest wyborny. Co jest zatem kluczowym haczykiem, czyli jak gdyby taką łyżką dziegciu w tym miodku, co pozwoli dobrze zbalansować ten pojazd. Oczywiście pokażemy to. Będziemy się poruszali na siedmioperkowej załodze przeniesionej z obiekta 430, dowódca celowniczy, kierowca i ładowniczy. Moduły, które ja tutaj zamontowałem, to wentylacja, dosyłacz i stabilizator, który tutaj jest absolutnie niezbędny. Obojętnie jaką będziecie mieli tutaj konfigurację, to naprawdę bez stabilizatora absolutnie nie wyjeżdżajcie do bitwy. Tutaj można przesunąć tą wentylację, można nawet ze względu na ten nieprawdopodobnie duży DPM wyciągnąć sobie tutaj mechanizm dosyłający i wsadzić tutaj turbosprężarkę. Pojazd wtedy staje się bardziej medowy. No, troszeczkę mu brakuje mocy, to da się odczuć, jeżeli nie mamy tutaj turbosprężarki. A parametry tego pojazdu to mamy tutaj 45 prędkość obrotu gąsieniczek, to jest wybornie, 690 mocy silnika, 12% prawdopodobieństwa pożaru przy trafieniu, to jest trochę za mało, jeżeli chodzi o ten pancerz i tą masę. 850 metrów zasięgu widzenia i tutaj jest pierwszy krok w przód, mianowicie 36 prędkości obrotu wieży OK i 390 metrów zasięgu widzenia to jest o 10 więcej niż mają średnio wszystkie pojazdy premium. No i to działo. Słuchajcie, 320 uszkodzeń na minutę. Mamy na HEK-u nawet możemy około 420 i nieprawdopodobna penetracja. Mamy tutaj 227 na PP-ku, 289 na APC-rze i 62 na HEK-u.
9 sekund ładowanie działa, 6,67 szybkostrzelność i nasz bazowy DPM to 2133, 0,38 celność i 2,7 czas celowania. Ten 2,7 balansuje nieprawdopodobnie ten pojazd. <clears throat> Potrafi ten pojazd bardzo często nie trafić. Również trzeba strasznie uważać na punkty wytrzymałości. Mamy tutaj zaledwie 1200 i uwierzcie mi, że przy obecnych realiach walki te punkty strasznie szybko się kurczą. Jeszcze wróćmy sobie do mocy silnika. 690 koni daje nam zaledwie 17,03 mocy na tonę. To naprawdę jest odczuwalne. Ale za to jeżeli damy temu pojazdowi szansę zjechania gdzieś z górki i tak dalej, pojazd osiąga tą wartość maksymalną 58 km na godzinę, 15 do tyłu, prędkość obrotu 51,92. Na uwagę zasługuje też bardzo dobry kamuflaż, który jest lepszy niż w naszym lisie, 33,76 i 26,07, jeżeli pojazd jest w ruchu. Do tego wszystkiego dochodzą nam dosyć kulawe obniżanie i podnoszenie działa, mianowicie minus 6 plus 15 i dzięki tej fantastycznej załodze i modułom udaje nam się zredukować czas celowania do 2,46, rozrzut na 100 metrów to 0,35, czyli to jest mielodzio miodzio, a DPM wzrasta i tego naprawdę nie należy lekceważyć do 2596. Jeszcze jedna rzecz, na którą zasługuje tutaj pokazanie tego na tym pojeździe. Słuchajcie, jest to cena pocisków. Mamy tutaj w standardzie dostępną 227 penetracji, która kosztuje zaledwie 1010 kredytów, natomiast APCR-y są o 400 kredytów tańsze niż u każdej innej premki, mianowicie tutaj wynosi 4000 i słuchajcie, nawet strzelając z tych APCR-ów wychodzimy spokojnie na plus, gdyż ogólnie standardem amunicji premium w pojazdach premium 8 tieru mamy tutaj cenę 4400. Dosyć, słuchajcie, gadania, zobaczmy, jak ta maszyna sprawdzi się w boju. Ja rozegrałem już tą maszyną kilka bitew i stwierdzam, pierwsze, po prostu nie chciałem montować tego stabilizatora. <clears throat> Chciałem zobaczyć, jak pojazd będzie się zachowywał bez stabilizatora. Absolutnie praktycznie w nic nie trafia. I ten stabilizator kompletnie odmienia życie tego pojazdu. No i też ostatnie bitwy spędziłem na turbosprężarce i wtedy ten pojazd, jeżeli zamontujemy w nim turbosprężarkę, zaczyna być medem. Tak to raczej porównałbym go do takiego dynamicznego, ciężkiego. O. Natomiast DPM po prostu robi tutaj nieprawdopodobną robotę i szczerze mówiąc, bardzo mało pocisków premium wystrzeliłem z tego pojazdu. Ta penetracja po prostu pozwala na to, żeby strzelać w światło czołgu. Jeżeli nas wyrzuci na ósemki i walczymy z innymi medami, światło czołgu. No dobrze. <clears throat> Widzicie, jaką mam taką chrypkę, przepraszam Was za to. Taki mroźny, niedzielny poranek. Na śniadanie nas dano, kurde. Aha, aha, coś tutaj się dzieje. Zwróćcie uwagę na dynamikę, popatrzcie. Pojazd rozpędza się, wszystko jest w porządku, ale straszne problemy zaczynają się, jeżeli ten pojazd ma jechać pod górkę. No, nie czuję się, że to ma być med. Ludzie na pewno z czasem nauczą się łatwiej przebijać ten pojazd. Gdzie 38 na godzinę? Taki mobilny ciężar. Pojazd rozpędza się z górki, potrafi pojechać te tam 55 na godzinę, może nawet 58, nigdy tyle nim nie jechałem, ale na proste jest to taka prędkość ciężkiego czołgu. Jak widzicie, 7,4 reloadu. Ja pamiętam na Lisie mam zamontowane fioletowe moduły i jest to 7,5 na fioletowych modułach, także tutaj DPM jest kosmiczny. Gdyby temu pojazdowi zamontować jakieś czerwone, fioletowe moduły, no to kara Mustafa. Też sobie chcę tutaj pojechać dosyć odważnie. Mam nadzieję, że dużo tedeków nie będzie tam stało. Ok. Penetracja. To jest dokładnie penetracja. <clears throat> Zobaczymy, czy tam jeszcze coś stoi. Dobrze, strzeliło.
<clears throat> Uuu, ale się przebili na twardo. O Jezu, jeszcze 130. Chyba nas dokończy. A i artyleria. <clears throat> No, słuchajcie, myślę, że swoje zrobiliśmy. Pierwsza bitewka, troszeczkę agresywnie. Tak też można grać tym pojazdem. Widzieliście, ludzie boją się tego pojazdu. Słuchajcie, zapraszam na wyniki bitwy. Pierwsze koty za płoty. Przepraszam jeszcze raz za swój zachrypnięty niedzielny głosik. Użyjemy sobie, bo możemy. I mamy tutaj zwycięstwo. Odznakę mistrzowską trzeciej klasy, strzelec pancerny, rozpruwacz, ogień skuteczny i brutala. Jeżeli chodzi o klasyfikację drużynową, mamy tutaj trzecie miejsce w damage'u, a zrobiliśmy 2208, 520 odbitych, 3 wykryte pojazdy przeciwnika, 3 fragi i 341 za naszą pomocą. Summa summarum odejmę tutaj te 50 tysięcy za dzienne. Zarobiliśmy 62 230 kredytów. Maszyna naprawdę rewelacyjnie zarabia. Ogień. No, nie czekajmy długo. Następna biteweczka. No, dobre jest to, że bardzo łatwo jest spłacić damage'em nasze hapeki. 1200 hapeków naprawdę szybko tutaj się spłaca. Ale tak jak mówię, są bitwy, no jeżeli od każdego dostaniemy taką bułkę, no to wiecie, no te hapeki Mało, mało, naprawdę jest ich mało. Ten moduł na zwiększanie punktów życia, myślę, że tutaj jest w ogóle nielogiczny, gdyż pojazd odbija i po prostu straciłby inne wartości bojowe, ale na pewno pojazd ten jest pełen, jeszcze można odkryć wiele rzeczy z nim i niwelować i dostrajać po prostu ten pojazd dzięki tym nowym modułom wyposażeniu 2.0 do swojej własnych taktyk, do swoich predyspozycji, jak lubimy grać tego typu pojazdami. Także pojazd, myślę, że jest bardzo uniwersalny, tym bardziej, że można, tak jak już powiedziałem, zniwelować jego wady, czyli dodać mu tej mobilności albo zwiększyć HP-ki. Naprawdę jest otwarty na propozycje. Dobrze. Ciekaw jestem, co się teraz będzie działo. Trochę mało odbiłem w poprzedniej bitwie, trochę mało ludzi strzelało do mnie. Ale miałem już takie bitewki na kilka tysięcy odbitych. Oczywiście nie przesadzajmy, kilka tysięcy to tam około 2000. Nie miałem jakiegoś wyniku jak na ciężarze, żeby było odbite 4 czy 5 tysięcy. Nie, nie, nie. Ale myślę, że na medzie odbicie około 2000, no to już jest coś. To właśnie lubię. Boom i koniec. KW4. No jak wyjedzie, to tak. O, widać go nawet. Chwileczkę. Jak się okaże, że... Nie okaże się. No są dwie artylerie, więc co najmniej za bardzo ryzykowne, żeby tak podjechać. No właśnie, już się zajęła nim arta. Wspieraj moją pozycję. No, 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 tak, tak, tak. No dobrze, ale jest 3-0. <clears throat> Dobrze, Skorpion jest tam. Aha, spudłował. Okej. Niestety lighta już nie ma. 5 do 1. No, czy uda nam się spłacić hapeki nasze? No popatrzcie, no ma problemy z mobilnością. No ale tak jak mówię, jeżeli wyciągniemy ten dosyłacz, to będziemy mieli bodajże 8,5 sekundy reloadu, a ta turbosprężarka da mu to samo, co ma nasz, przynajmniej takie miałem odczucia, tak samo się zaczęło jeździć tym czołgiem jak naszym liskiem. Martwi mnie to te deki, takie te deki mogą mnie bardzo tu poszarpać. No widzę, wszyscy teraz będą kampić i czekać. Okej. Okej. Jak to znikł? Ale teraz... Ale hapeki spłacone. <clears throat> Aj, szkoda, szkoda, babci, szkoda. Ktoś mógł tutaj pocisnąć do przodu, a to byłem ja. Widzimy się przy wynikach bitwy. No cóż, mizerny wynik, ale zwycięzców nikt nie sądzi. Kolejna wygrana. Tym razem mamy tutaj zaledwie strzelec pancerny i ogień skuteczny. Udało nam się w ostatniej fazie spłacić hapeki naszego pojazdu. Mamy tutaj szóste miejsce pod względem naszej drużyny w damage'u, a niestety tylko 1543 damage'a, 810 odbitych, to były świetne odbicia. Dwa wykryte pojazdy przeciwnika, dwa fragi, 599 za naszą pomocą, ale popatrzcie, 50 537 za tak mizerną bitewkę. Słuchajcie, będziemy sobie mogli ostatnią bitewkę zagrać, potem króciutka konkluzja. No i piszcie, jak wam się, czy w ogóle zdobyliście i jak wam się gra tym pojazdem.
Bo ja już mogę powiedzieć, że jak dla mnie jest mało mobilny. Mało mobilny. Wow, no na szóstkach to jeszcze nie byłem. O matko, zamierzam to naprawdę wykorzystać. Albo zginąć szybko. Słuchajcie, zobaczymy, czy da się zająć środkową pozycję tym pojazdem. O właśnie. I ciekaw jestem, jak szóstki mogą nawiązać walkę z tym pojazdem. Myślę, że nie mogą po prostu. No ale strasznie jestem ciekaw. No takie rzeczy o takiej wczesnej godzinie rano. No patrzcie, no. Tak jeździ, jakby mieszał glinę z ołowiem. No, trzy rzeczy tutaj są. Mobilność, hapeki i to skupianie. A skupianie, jak widzicie, na stabilizatorze od razu się niweluje, natomiast mobilność i te hapeki, no to jest... No jakbyś mógł tutaj... Aha, no ręka mi się zatrząsła, to muszę to przyznać i powiedzieć. Dobrze. Jak na strzelnicy. Nie dojedzie. Teraz tu mamy rewalory i tak dalej. Ja myślę, że teraz pojedziemy sobie spokojnie. A nie, jest jeszcze tutaj Easy 8. Mamy Leosia. Aha, Leoś magicznie unika naszych pocisków. O, to tak. Takie rzeczy to ja rozumiem i lubię. Dobrze, ja myślę, że teraz pojedziemy sobie w miasto. Zaczniemy tam robić rzeź. Okej, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Bo tutaj Renegade może naprawdę grubo namieszać. A w tą środkową uliczkę to po prostu myślę, że sobie wjadę. Tak, na bezczelnego typa. Cześć. Okej. Tutaj się tak schowamy.
Jakbyś mógł tak nie strzelać mi w ten pojazd, to bym był wdzięczny. Aha, dziękuję. No, może nie do tyłu. No i popatrzcie, kilka strzałów i już jesteśmy na hita. Bardzo, bardzo trzeba sobie szanować tutaj punkty wytrzymałości. O, 3 fragi. Zobaczymy, może kolega tutaj zajarzy. No, chyba już nic nie zgryziemy. Ostatnia bardzo, bardzo <laughs> szybka biteweczka. Troszeczkę koledzy zostali rozjechani. No, jak widzimy, szósty tier kompletnie nic nie robi temu pojazdowi. Dopiero ósemka może nas tutaj pokarać. Natomiast widzieliście, jak szybko dwa, nie daj Boże, trzy strzały, to już jest naprawdę nasz koniec. To jest taki troszeczkę dyskomfort. Proszę, jeszcze jakaś nalepka z poziomem. Okej, okej. No, jeszcze jedna. Ojej, i co tu jeszcze coś? Dobrze, dobrze, dobrze. Nie szalejmy. Coś tam się ukończyło. Dziękuję Ci, dobry człowieku. Mamy zwycięską, przyjemną biteweczkę na szybko. Ogień skuteczny, brutal, high caliber i fantastyczne braterstwo broni za współtowarzysza. Zrobiliśmy absolutnie topkę z wynikiem 2723. Dwa wykryte pojazdy przeciwnika, 3 fragi, 466 za naszą pomocą i 67 737 kredytów. Naprawdę te liczby są tutaj nieprawdopodobnie ogromne. Jeszcze jakaś nagroda za okres służby. Tak to wygląda. Słuchajcie, pojazd jest naprawdę, naprawdę dobry. Gdyby nie, i muszę to powiedzieć, nie oszukujmy się, ta mobilność jest No może inaczej, jej nie ma. Jej nie ma. Ten pojazd należy traktować jako mobilny ciężki. Mobilny ciężki, który ma jeszcze jedną nieprawdopodobną wadę. Nie ma hapeków. I na to musicie strasznie uważać, jadąc tym pojazdem. Natomiast jeżeli chodzi o działo i tą penetrację, no to zarabianie nawet na nędznej bitwie po 50-60 tysięcy kredytów, no to jest ogień. Słuchajcie, premka jest wypas popachy, tylko należy umieć grać. Słuchajcie, nie liczcie na to, że będziecie wyjeżdżali tym pojazdem i rozrywali wszystko, bo tak nie będzie. Pierwsza jedna buła od na przykład Skorpiona i już nie macie 4,5 stówy. To jest naprawdę dużo. Słuchajcie, obiekt 274A, powiem krótko, jest bardzo dobrze zbalansowany, lecz na pewno wyznacza nowe trendy wśród wszystkich czołgów premium. Z tego, co były pokazywane różne parametry tych teraz, których mają przed świętami wyjść czołgów premium, wszystkie mają już wysoką penetrację. No, czyżby się coś szykowało? Mamy tutaj prekursora tych wszystkich pojazdów, pierwszą taką ikonę, która nam powie, czy to rzeczywiście będzie szło w tym kierunku, że penetracje będą dużo, dużo większe, parametry niektórych pojazdów będą naprawdę kosmiczne i będziemy mogli niwelować nasze wady właśnie wyposażeniem 2.0. No cóż, może historia World of Tanks pisze się na naszych oczach, nowe zmiany. W każdym bądź razie dzisiejszym gościem odcinka był Object 274A i jest to bardzo dobra maszyna. Z tym z Państwem się żegnam. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym pojeździe i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa. Przyjemnego weekendu.